Pawcio siedemnaście. Witam, witam. W kolejnej minigierce. No teraz dużo takich aktywności <laughs> rozszerzonych. Tutaj mamy gierkę Duality, która polega na tym, że jeden kolor to są jakieś czarne dziury, no nie? Jakieś gwiazdy niby takie. Jedne z nich mamy połykać, niektóre omijać, a niektóre niszczyć naszym działkiem. No i w ten sposób nabijamy punkty. No i jeżeli połknę, w moim przypadku ja wybrałem, że chcę połykać białe, znaczy, że białe są dla mnie dobre, a czarne złe, no to jeżeli połknę białego, no to dostaję trochę boosta. No i tyle. Chyba najbardziej długotrwała <laughs> gierka z tych, które tutaj mamy do dyspozycji. No żeby nabić te, te, żeby zdobyć, zdobyć pierwsze miejsce, to trzeba chyba tutaj, tutaj godzinę poświęcić na to, żeby jednak tam w taki żmudny sposób napełniać te punkty. Zobaczymy. Na, wezmę dziesięć tysięcy punktów i zobaczymy, na ile to starczy. No, o ile? No, dziesięć tysięcy albo pięć tysięcy. Żeby też nie, nie przesadzić. Lecimy statkiem, jakąś ra- rakietą. No chyba naj, najnudniejsza dla mnie gierka. Jeszcze ciekawsze są te, te, te Uranusy <laughs> w domu C J'a. Ale to taka rozgrzewka tylko przed, bo zaraz zabieramy się do roboty. Mianowicie misję kuriera w G T A San Andreas. No to może tylko poprzestanę na tym, że pokażę, <laughs> o co chodzi w tej gierce. No bo widzicie, na dziesięć tysięcy punktów to przegiąłem, bo już gramy dobrych kilka minut, ale dwieście dwadzieścia punktów, no bo nie, nie, nie tylko zdobywamy punkty, ale też je tracimy w, między, w międzyczasie. Jeżeli nie robimy wszystkiego optymalnie. No nie? No to dobra, niech będzie tysiąc punktów. Już przeboleję to. Ale już później zostaną dwie szybsze gierki. Ale teraz strąciłem białą gwiazdę. Czy to gwiazda, czy to jakaś sfera, czy to inna jakaś powłoka. No teraz no, chciałem trafić tam, tamtą czarną, a trafiłem białą. No nie było to najlepsze zagranie z mojej strony. Znaczy być może zamysł był dobry, ale zabrakło precyzji. Bo to, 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 to sobie zdobywałem na czarnych, to zaraz tracę na strzelanie w białe przypadkowo.
Hm, nie wiem, czy wytrzymam do tego tysiąca. Tak szczerze. Może nie jestem tutaj speedrunnerem. No nie, ogólnie przez tą całą serię G T A San Andreas, jak i inne gry. Raczej mój format nagrywania i grania w gry tutaj na tym kanale jest odwrotnością speedruna. Speedrunu. No ale bez, bez przesady. A i teraz sobie się pomyliłem. Nie tylko trafiłem, co trzeba. No to wiecie, no, ciężko się tutaj skupić <laughs> na trafianiu w te cele. Dobra, no to, no to, no to pięćset punktów. Okej? Bo chyba wszystko jest tutaj ciekawsze w tym G T A. Poza tą gierką. Hm. A szacun dla tego, kto rzeczywiście nabije tyle punktów, żeby być na tym pierwszym miejscu. Kto będzie miał na tyle samozaparcia. No ja nagrywam, żeby wszystko pokazać. No, ale są pewne granice. Czyli nie robię takich rzeczy, które <laughs> kosztują, nie wiem, sto razy więcej czasu niż inne mis-, misje poboczne. No nie. No bo weźmy, na, weźmy taką karetkę. Nawet jak Vice City trwała z godzinę, tutaj jeżeli zrobimy ją w Angel Pine, to będzie, będzie trwała z dwadzieścia minut. No a na drugiej stronie szali mamy właśnie takie, takie duality, które by zajęło godzinę co, naj-, co najmniej, o ile nie, nie więcej, żeby zdobyć pierwsze miejsce. No teraz się znowu... No tak strzelam byle gdzie, tak gdzie popadnie. No bo to wynika jednak... No o ile ta, te, te, tej, tej rakiecie ciągle dostarczam tego paliwa, no to mi by raczej prędzej niż później brakło tego paliwa. <laughs> Podczas, podczas grania w tą grę. No okej, no to jeszcze zrobimy te, te, te czterdzieści punktów i zobaczymy, na ile to wystarczy. Dla takiego, dla takiego przeciętnego zjadacza chleba, który się nie chce zaangażować za bardzo w, te, w to duality, na jaką pozycję na liście w rankingu, który tutaj zaraz ujrzymy, starczy pięćset punktów. O, mamy równe pięćset. Tylko teraz muszę przegrać. Hmm. No to może zdobędę trochę w nadmiarze. Bo żeby nam się zapisał ten wynik, to muszę teraz sfailować. A jak sfailuję, to stracę trochę punktów. Dobra, to jeszcze podlecę gdzieś jakieś miejsce. Może niech będzie pięćset pięćdziesiąt, żeby mieć ten zapas.
Okej. Jeszcze tego Zypla. Tą czarną owcę w białym stadzie. pięćset osiemdziesiąt nawet uda się udało. O, proszę, proszę. A to niech będzie sześćset. No nie. Tak sobie aż podniosę poprzeczkę. No tam jest taka. No tylko, że to jest, jest właśnie takie nagromadzenie, że jednocześnie są te białe i czarne. No a teraz jak trafiłem tą czarną dużą, to aż się tak... To aż straciłem tą energię. Całą czerwoną. Okej, to zobaczę. No to teraz y, wejdę do, do czarnej dziury, niech mnie tutaj grawitacja zes, zessie. Niech mnie to zniszczy, cała energia, antymateria, coś tam się wszystko rozpierdzieli. No i ledwie siódme miejsce. No tysiąc punktów dałoby piąte. No konia z rzędem temu, kto rzeczywiście miałby to pierwsze miejsce. Co, to jeszcze? Ja tutaj zrobiłem pięć procent, no to jeszcze dwadzieścia razy tyle. No to nie wiem, powiedzmy, powiedzmy, że nagrywam dziesięć minut. Wy pewnie teraz to wiecie. <laughs> No to, no to dwieście minut. No do, do cztery godziny, no nie? Tak do czterech godzin. Myślę, że wystarczy, żeby <laughs> rzeczywiście, rzeczywiście wbić to pierwsze miejsce w tej gierce. No to wiecie, no. Robić czterogodzinny odcinek z takiego duality, no to bez, bez przesady.
The world hates me.
Znaczy wiadomo, że, <laughs> że jakbym się rzeczy, rzeczywiście uparł, no to bym robił cięcia jakieś. No ale no. No.
Do I look cheap to you?
Wiecie. Wolę w tym czasie zrobić dziesięć razy więcej ciekawszych misji.
Hi, cutie.
Chociażby taki rowerek. Rower, rowerek jak rowerek. Bardzo poczciwa maszyna. Jeden z chyba z najprzyjemniejszych środków lokomocji po San Andreas. A to dlatego, że no zobaczmy. Można bardzo fajnie sobie wybierać trasy. Jako że ten rower, jak wiadomo, jest ognioodporny <laughs> i wybuchoodporny, w, w przeciwieństwie do dziewięćdziesięciu dziewięciu procent innych pojazdów w tej grze, to pozwala na trochę inny typ zwiedzania świata.
My shrink says it's good to talk.
Tylko tak, tutaj mam lewy, kon-, lewy kontrol, to mam skok. A muszę teraz strzelić towarem w tę obręcz. O, no nie? Podobnie jak to było w Vice City, gdzie rozrzucaliśmy pizzę, tylko że tam mieliśmy te punkty losowane na mapie, w jakimś tam promieniu.
Oh no, my car is going to overheat.
Natomiast tutaj mamy zawsze taki sam układ checkpointów, takich czerwonych okręgów.
Komu mam dostar- dostarczyć przesyłkę? No, panowie policjanci tutaj zapragnęli. Co tam, pączki z lukrem? Że będą się obżerać przy w swoich biurkach? Hm. Zanim wyruszą na patrol. A może coś innego jest w tych paczkach? Może jakieś szemrane specyfiki. No i dostaliśmy od razu tysiąc pięćset dolarów po pierwszym poziomie. Tu będą, będzie chyba albo trzy, albo cztery poziomy. I w każdym z nich będzie ros, rósł dystans między poszczególnymi checkpoincikami. Wiecie co, trochę mi przeszkadza ten napis trzymane przedmioty, więc pozwólcie, że może zmienię język na jakiś taki, no to mam hiszpański do wyboru, paquetes, dlatego żeby mi ten napis nie, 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 nie zasłaniał połowy ekranu. Okej, tu mamy jakiś, hmm, jakieś domostwo. Możemy sobie zwiedzić trochę Los Santos znowu. Dzielnice, w których rzadko do tej pory bywaliśmy. Teraz trochę bardziej na północ. To gdzieś tam w okolicach Temple, czyli dzielnicy jak na razie opanowanej przez naszych ziomków zielonych. Tylko że to jest ten odłam Temple, żeby teraz nie pomylić nazwy. Bo tam na południu, na południowym wschodzie mamy Seville Boulevard, a tu mamy Temple, Temple Drive. No, tak się nazywa. No i co, jakiś taksówkarz, co mnie tak, tak no pomiata. Okej, tu jakiś domeczek. Rzuciłem. No, paquete entregado. A nueva anilla de entrega, entrega otro. <laughs> No to widzicie. Jeszcze mamy niecałe cztery minuty tiempa. Tiempo, tiempo, habilidad con <laughs> bicicletas. Tak jak, tak na, mi pasuje po tym, jak oglądałem to ten ambiwalentny serial co do uczuć, odczuć, czyli La Casa del Papel. No, zdecydowałem się obejrzeć całość. Wiem, że to była być może szalona decyzja, zważywszy na właściwie ten kontrast między ocenami poszczególnych sezonów, czy też części tego jednak popularnego sprzed kilku laty serialu, no, który z biegiem czasu z... zamienił się w trochę taki transparent polityczny, moim zdaniem. Na pewno nie, nie, nie tylko moim, ale również takie romansidło, jak niczym M jak miłość. A jednak pierwsze dwa, dwa sezony no, niosły trochę więcej treści w samej treści. No nie? Jednak ci aktorzy byli jeszcze wyraziści. I Berlin był, czy tam jest wyrazisty. No a później wszystko psu na budę. Oczywiście nie będę zdradzał, co konkretnie.
Żeby tutaj nie zdradzić komuś i nie zepsuć zabawy. <laughs> Okej. Pakiet test dwa. A w tym czasie objechałem ten, tą drugą rundę. W międzyczasie wskoczę na ten komunikat o podniesieniu umiejętności jazdy na rowerze. Zobaczmy, jak tam rzeczywiście ta statystyka. Tylko <laughs> czy, czy się rozeznam teraz tym, po tym hiszpańskim. No tak. <laughs> Jugador, okej. Resistencia. Muskulatura. Bicicletas. Bicicl... <laughs> Bicicletas. Co tak z dziesięć procent, no nie? No bo tam parę metrów żeśmy przejechali. A teraz już pięć kwadracików na mapie. Niektóre są takie same jak w pierwszym poziomie. Znowu będzie pewnie komisariat policji. No taka relaksacyjna konkurencja. Będziemy mieli jeszcze dwie części tej misji w San Fierro. Tam będziemy pomykać Harley'em, który na, na, nazywa się tutaj, jest ochrzczony jako Freeway.
Get out the way, little bitch.
To jest <laughs> w sumie taka ciekawostka, że tutaj jak są te tereny wiejskie, jakieś Palomino Creek, które są blisko autostrady i na znakach jest napisany freeway, no to jak było, jak było się dzieckiem, no to myślało się, że chodzi o <laughs> że to jest drogowskaz do jakiegoś, że, że, że po co na znaku umieszczają nazwę motocykla, skoro Harley to jest freeway tutaj w tej grze. No a wtedy jeszcze nie było wiadomo, że freeway to nic innego jak autostrada. No chociaż po amerykańsku, to znaczy no, tak w Ameryce to mi się wydaje, że autostrady bardziej są jako highway. Czy nie? No nie? Czy freeway? Czy, bo highway to może po prostu takie trasy krajowe, ale niekoniecznie autostrady. Jakieś ekspresówki. Freeway to może autostrady, a, a midway to środkowe, czyli takie jak teraz jeżdżę. Bo jeszcze są parkway. To w Las Venturas będziemy mieli jakiś tam parkway. To chyba jest jakaś aleja, że przez park jakiś wiedzie. No, buen trabajo. Dobra robota. No, jeszcze trochę hiszpańskiego się można pouczyć.
Better pick up around here soon.
No i znowu urósł. No wiadomo, że ten wskaźnik <laughs> nie zdąży się dopełnić podczas tej jednej misji. Ale chociażby, żeby tam do połowy. No bo to będzie tam w miarę sprawnie szło. To się tak wydaje na razie, że Tego paska tak pomału, pomału wzrasta jego status, znaczy umiejętność poruszania się po, na rowerze. No teraz mamy, nawet nie patrzę na mapę, bo ja tak, tak już z pamięci lecę. Teraz te dwa punkty mamy tutaj na, na plaży. No tutaj zderzenie. No tutaj nie mogę się teraz wikłać w strzelaniny, jako że mam tylko dwadzieścia sekund czasu na powrót do pojazdu. No coraz większa rezystencja. No ale my rezystencję już mamy i tak <laughs> wyrobioną poprzez misję włamywacza. Także akurat ten paseczek nas już od pewnego czasu nie interesuje, tylko jako dekoracja <laughs> ekranu. Dobra, teraz tutaj. Tu mamy taki bar. Brown Starfish. Trochę mi się kojarzy z wyspą Starfish z G T A Vice City. Ale pewnie to jest jakiś odpowiednik prawdziwego, prawdziwej miejscówki z prawdziwego świata, z prawdziwego Los Angeles, z prawdziwej Ameryki. No ciekawe jak tam G T A sześć, jak G T A sześć będzie wyglądał świat. Czy dalej
Dickless asshole.
Rockstar, powiedzmy, że no, o ile w G T A pięć może obniżyli trochę loty, zwłaszcza z powodu G T A Online, tam trochę po, poszli
You lift weights, I lift. Why you got to be like that?
jakieś science fiction bardziej niż w grają akcji. <laughs> Jakieś latające samochody, no, jakieś tam cuda niewidy G T A Online. No ale Red, Red Dead Redemption dwa no to jest jedna z najlepszych gier mimo, mimo wszystko, mimo upływu czasu. Mimo że wiele serii kultowych dwadzieścia lat temu, tak jak Need for Speed czy, czy Heroesy, no, ma się coraz gorzej, o ile nie zostały zdegradowane do reszty. O tyle, jak Rockstar Games jeszcze nie jest aż tak, nie, nie obniżyło lotów. Nie? Można mieć więcej jakichś tam, może G T A pięć ma więcej wad pewnych, chociażby, że ta mapa jest taka trochę pusta, mimo że jest duża, to za bardzo nie ma tam co robić. <laughs> Jest tylko jedno miasto i nawet jakby, jakby się chciało przelecieć samolotem, no to tutaj w San Andreas to można cały czas zmieniać. Można przelaty-, przelatywać z miasta do miasta. Jest pustynia, są lasy, jakieś jeziora. Można bardziej, no, robić sobie jakieś wycieczki. Urozmaicać sobie czas między misjami. O tyle w G T A pięć, no to, no to, to no trochę tak jak w G T A trójce się czuje, albo G T A Vice City. Że jest jedno miasto, no i, no i wiadomo, są te tereny pustynne, jakieś tam góra Chiliad. No jakoś tak, nie wiem, jakoś nie czuję tej mapy w G T A pięć.
No i to, i, te, i, i różne aspekty. No też ten, to, to, że sterujemy trzema postaciami, a nie jedną, nie do końca mi się podoba. Bo jakoś jak jesteśmy cały czas tym, tym C J-em, to cały czas mamy taką ciągłość, no nie, że zapisujemy grę w jednym miejscu i od tego zaczynamy nowy dzień i mamy w stu procentach kontrolę nad, nad swoją postacią. A w G T A, w G T A pięć jest tak, że prze-, prze-, przenosimy się z Franklina tam na Trevora i w tym czasie Fra-, Franklin robi tam sobie jakieś rzeczy, nagle przestaje być grywalną postacią, tylko no, żyje sw-, żyje swoim własnym życiem. Jeszcze, jeszcze może zmieni ubranie, zmieni fryzurę w tym czasie. No i to mi się nie podoba. Jakoś tak, no, no co, to w końcu mam kontrolę nad tą postacią, czy nie? Czy mo-, mogę ją spersonalizować tak jak chcę, czy nagle, mimo że dam jej jakiś fryz i nie wiem, dodam coś od siebie, nagle on to wszystko i tak zamieni na swoje. No, wiele jest takich y, smaczków, znaczy antysmaczków <laughs> w G T A pięć, które y, trochę psują zabawę. No ale mimo wszystko Rockstar Games i tak tym Red, Red Dead Redemption jeszcze trochę trzyma, trzyma, trzyma poziom. Więc no ciekawe jak, jak z tym G T A sześć będzie. Czy zjadą w dół? Tak jak większość dobrych serii kultowych. Czy u... no wiecie, teraz to, to z czego można było się śmiać jeszcze dziesięć lat temu, czy piętnaście lat temu, czy dwadzieścia lat temu. No teraz już takich słów nie można powiedzieć, bo od razu nożyce się odzy- <laughs> odzywają. Jakieś tam jakieś tam mowy nienawiści i tak dalej, jakieś już, już nie można tak przedstawiać świata w krzywym zwierciadle, jak to robi Rockstar Games. Więc ciekawe, czy to nie jakoś nie zaknebluje <laughs> tego, tego stylu, z jakim ko- kojarzymy G T A. Że będzie może bardziej grzeczne, nie wiem, że będą te, te różne trendy spotykane na, na, na Netflixie gdzieś tam zaimplementowane w G T A, w G T A sześć, byleby spełnić jakieś tam kruczki, jakieś ptaszki odptaszkować, żeby, żeby było zgodne z, z, z jakimiś tam politykami. No okej. Ale na szczęście nawet czy, czy będzie dobrze, czy będzie źle, zawsze zostaje G T A San Andreas. Raczej no, no tego czaru, który tutaj jest, nie da się zmyć mimo upływu lat. Niby, niby jakaś tam mapa się zrobiła mniejsza przez dwadzieścia lat. Jakaś prostsza jest ta gra. No ale zawsze można wykorzystać ją jako wehikuł czasu.
I przejść kolejną misję <laughs> poboczną z gatunku takich wielopoziomowych i to jest jednocześnie pierwszy asset. <laughs> No bo tutaj misje kuriera są formą assetu. Tak jak mieliśmy w G T A Vice City te różne drukarnie, jakaś tam lodziarnia, no nie, te różne budynki kupowaliśmy i stawali, stawialiśmy je na nogi. Czekajcie, idioma? Polski, okej. Okay. No to
Hey, man.
tutaj mamy pierwszy. Ten sklepik będzie nam teraz generował dochód chyba dwa tysiące dziennie. Ale to jest trochę, moim zdaniem, nie wiem, czy mi się tak wydaje, ale to jest trochę popsute, jeżeli opuścimy Los Santos. Bo jeżeli jesteśmy w tym mieście, no to rzeczywiście ten, ten dolar będzie nam się ładował, tak jak powinno. No ale ta mapa jest na tyle duża, więc w sumie, w sumie się nie dziwię, nie zdziwię, jeżeli mm, troszkę ten dolar straci na tempie ładowania się <laughs> pieniędzy. Je- jeżeli nie wiem, będziemy po drugiej stronie mapy, gdzieś tam koło San Fierro. Więc ciekawe, czy no tylko takie moje zgubne wrażenie, czy takie złudzenie, że te, te, te dochody nam się nie do końca ładują przez całą grę.
Hey, you got something to say?
No to sobie zweryfikujemy takie różne niuanse. No ale mamy pieniądze, trochę więcej na koncie. Kolejna misja. Pewnie jest, coś tam się dodało do stu procent. O, sześć dziewięćdziesiąt pięć. No to niewiele co. Mi się wydaje, że właśnie ciekawe, czy jak malujemy tagi, no nie, jakieś znajdźki zbieramy, to czy też to nam się ładuje hurtem od razu, jak, jak zamalujemy wszystkie sto, to nam się doładuje procent, procent? Czy to nam się ładuje tak po kawałeczku? Czyli na przykład zamaluję jeden tag i nam się ładuje tam zero zero jeden na przykład. O, można sobie powtarzać tę misję. Ale dobra, to już mnie nie interesuje. Może opuszczę ten pojazd. No dobra, to w sumie to już tam w międzyczasie. Ja się teraz przeniosę chyba na, do Gantonu. No nie, tylko sobie wybiorę, zbiorę sobie jeszcze raz pistolet z tłumikiem, bo zanim dojechałem tutaj na miejsce tej konkurencji, znaczy no, te, tego, tej misji, misyjki, to sobie jeszcze wziąłem pistolet z tłumikiem, żeby go sobie ładować w międzyczasie, jak będziemy gdzieś tam na misji. No i przyszły odcinek to będzie już misja fabularna, dosyć legendarna, powiązana z tym, co robiliśmy w poprzednim odcinku, ale trochę, trochę w innym formacie. No poznamy kolejną ważną postać. Być może nawet, nawet naj, najczęściej się pojawiającą w całej grze, w różnych misjach. No oczywiście poza, poza C J-em. <laughs> To jest, to jest niepodważalne.
No i pewnie jak, jak będę sobie malował tagi gdzieś tam w przyszłości, no to też bym raczej poruszał się na rowerze. No bo wtedy jak dotrzemy z tymi tagami do terenu Jeffersonu, czy tam Grand Parku, gdzie mamy tą konkurencję B M X, no to bardzo możliwe, że już będziemy na tyle doświadczeni w tym kolarstwie, <laughs> no, że będziemy mogli z, z sukcesem ukończyć konkurencję B M X. Sobie zagarażuję ten pojazd. Jakże przydatny. Chociażby z tego względu, że można sobie fajnie pod pionowe, pod pionowe ściany podjeżdżać. A jeżeli sobie ten rower wymaksujemy, tę umiejętność jazdy na rowerze, no to będzie można sobie jeszcze <laughs> uprawiać taki rowerowy parkour, bo C J będzie całkiem mocno skoczny <laughs> na, na rowerze. To też będzie, będzie fajnym, będzie takim usprawnieniem logistycznym. A ja sobie jeszcze zobaczę, czy na tym rowerze czasami nie mogę sobie ładować statystyki. Zobaczmy. Mam pistolet z tłumikiem. Jak uderzę w rower? No, zobaczcie. To też mi się ładuje. No to po co ładować samochody i sobie je niszczyć, skoro możemy cały czas strzelać w rower i sobie z automatu te statystyki maksować. O. To myślę, że z takimi rzadszymi broniami to no rzeczywiście mogę się pokusić o to, że żeby coś takiego zastosować, taką technikę treningu. Czyli mowa tutaj o, pistole, o pistolecie z tłumikiem i Desert Eagle. No to są takie dwie bronie, które rzadziej się pojawiają gdzieś tam na, na mapie. Podczas misji ich praktycznie nie spotykamy, zwłaszcza na początku. No tutaj raptem minuta i mamy <laughs> jedną czwartą statystyki napełnioną. No chyba tak, tak będę robił. Te, te dwie bronie sobie tak poświęcę na to, żeby sobie w garażu je <laughs> podtuningować. No dobra. No to tyle. Taki odcinek poboczny. I zapraszam do Sweeta w następnym odcinku. Jedna z, no taka pierwsza legendarna misja. Nie tylko ze, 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 względu na, ze względu na dialogi, bo takie misje już były, ale również ze względu na to, co będziemy tam robić. Takie, taka jedna z, z najbardziej pamiętnych dla mnie. No to Pawcio siedemnaście i zapraszam.